Dobra widzowie, piętnasta już jest, piętnasta już jest, więc trzeba co ocenić nową nutę Wojana, nową nutę Wojana. Więc tutaj scena na nasze ocenianie nut. Okej, mamy scenę, mamy nuta Wojan, pij Wojanka do białego ranka, cała piosenka. Zobaczmy to, zobaczmy to.
Mmm, ale bym się napił wojanka.
Przysięgam, po dziś dzień nie znalazłem ani jednego wojanka. Nie ma tego napoju, to jest dla mnie legenda. To jest dla mnie legenda, w żadnej żabce w życiu tego nie widziałem jeszcze. Nie da się tego zrobić autentycznie.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
Wojan.
Piwo Janka do białego ranka.
To już znamy z TikToka.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Skoszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie.
Okej.
Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę.
Okej.
Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
Dalej.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka do
Dobra, to, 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 jest, to jest najlepszy part. Jakby lowkey, jakby ktoś powiedział, muzyka do ruchu. Nie, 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 nie. Lowkey, muzyka do wbijania mnie. Nie, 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 ale kur... No. Powiem tak, no powiem tak, no buja, no buja. Jeszcze jest jedna wersja, którą wam pokażę na końcu, bo tej wersji może się nie znać, to jest dwadzieścia razy lepsza.
białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie
Ale ogólnie czemu nie ma tutaj Paliona w ogóle? Czemu nie ma tutaj Paliona? Czemu, czemu Palion nie ma tych skinów? Jakby on chyba tam kluczową dosyć postacią był. Więc czemu? Czemu czy, czy jakaś drama? Czemu Wojan nie nagrywa już z Palionem? Jakby ktoś to wytłumaczy?
wbije. Piwo
What the fuck? Ej, dobra, to jest kot. To jest kot. To na eventach to będzie kot.
Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu El Papo.
Nie no, rymy mocne, rymy mocne, rymy mocne.
Brr, brr, patapim, wojanka
Nie, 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 kur... Pierw Prince Bombardiro Krokodilo, teraz ten bry bry patapim. Patapim, patapim, patapunk. Nie, no czy wy musicie trzydziestoletnie chłopy <laughs> brainroty gadać.
tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka Do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Brr, brr, patapim.
Nie no, te bry bry pata pim, po co, po co Wojan, po co, po co to było?
Wojanka tupi, albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Brr, brr, patapim. Wojanka tupi, albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni.
Wiecie, jak gangsterzy, dobra, to wyłączę, jak gangsterzy robią bry, gry, gra, to on robi bry bry patapim. Ocena, ocena jakiego majna. Czekajcie, nie ta ręka, ocena jakiego majna. Dobra nutka, dobra nutka. Dobra memiczna nutka. Ogólnikowo to jest jeszcze lepsza wersja piwo Janka do białego ranka, więc yy, wsłuchajmy, wsłuchajmy się w to.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz.
I! Nie no, <laughs> to nie było to, to nie było to, nie, nie było to, było inne jakieś. O! To jest to! To jest, to jest lepsza wersja, to jest lepsza wersja. Jakby ktoś zrobił taką chód trapowo cało. Mua! Więc dobra. Teraz przejdźmy do czegoś innego.